Cześć. Dzisiaj taki filmiczek o silniczku Mariner 5 koni w dwusuwie. Zrobiłem mu przegląd. Silnik przyjechał już dawno temu. Zrobiłem mu przegląd, bo generalnie miał problem taki, że silnik jak rozwinął pełne 5 koni, pełną moc, to szarpał. Takie były strzały w nim i podejrzenie padło na to, że być może jest to przerywa iskra, gdzieś wypada mu zapłon, bo to tak wyglądało. Akcja okazała się całkiem inna, że jednak była to wina przekładni. Silnik, zrobiłem mu przegląd cały, czyli tam gaźnik, wszystko, wszystko, świece, kompresja, wszystko to było w najlepszym porządku. Dałem mu gazu. Miało nie być z niego filmu, więc dlatego tak nie do końca będzie widać, jak on chodził. Ale może coś uda mi się z jakichś starych wycinków i tego, co właścicielowi wysyłałem, wrzucić Wam, jaki był problem tego silnika. I później zobaczycie, co było przyczyną i czy udało się to naprawić. Zapraszam Was do oglądania. Pod kopułą silniczek wygląda tak, jeszcze żeby Wam pokazać. Ma ładowanie. Na jachcie ładowanie się przydaje. Tu ma taką klapkę, ciekawe czy ma termostat. Oczywiście tego nie sprawdzimy, bo by trzeba zdjąć cały bok. Cały bok, żeby zdjąć, pewnie ukręciłyby się śruby, poszłyby podkładki. Nie będziemy tego sprawdzać. Tak to wygląda. Konstrukcyjnie skopiowany z tego jest chyba Sztormik szóstka. Patrząc po gaźniku, po ssaniu, to chyba będzie Sztormik szóstka. Czyli tak naprawdę 5 kucy. Tohatsu, Merkury, Sztormik szóstka. Dobra, mała przerwa reklamowa. Teraz jeszcze wskoczy. Był u mnie Daniel z firmy, która sprzedaje takie oto produkty. Spróbujemy. Zestaw ściereczek. To pasta. Akurat używam lepszej. Tej używałem parę lat, ale używam obecnie innej. Szybki wosk. Sprawdzimy.
O, podłogę sobie umyję moją nową, czystą, bo już jest cała zaolejona. No to są odtłuszczacze. Kiedyś ich używałem, ale używam teraz innych. Blik Cleaner, karburator, no to tych używam cały czas. Bo mam około 20 puszek. To jest świetny temat, bo jest na nafcie. Nie jest gryzący, fajnie natłuszcza gaźnik i przepustnicę. I mamy dwie płukanki silnika. Fajnie, płukanka zwykła, płukanka profi. Płukanki będę próbował na silnikach czterosuwowych, takich szczególnie bez filtra, typu Yamaha 6, 8, 9, 9, ta mała, o tej małej pojemności, gdzie nie ma filtra oleju. Do szósteczki można wlać, chociaż tam szósteczki to nie. O, smar silikonowy, kontakt spray, dwa silikony, szary do Hondy, czarny do reszty. Tutaj mamy klej do gwintów. Dobra, o, na przykład taką Yamaszkę. Ona nie ma filtra oleju. Będzie można zastosować. Oczywiście płukanka jest na 5 litrów oleju. Tam wchodzi literek, to trzeba będzie setkę wlać, więc fajnie starczy mi na kilka silników. Poczytamy zresztą w instrukcji obsługi, jak to się używa. Dobra. Dzięki, Daniel. Przy okazji Daniel jest widzem.
Ok, ściągam spodzinę. Spodzina ma już nowy olej, założoną nową harmonijkę, bo miała wodę w oleju. Harmonijka była zużyta. Tu jest stara harmonijka, leciało tędy, strasznie twarde. Tu jest, założyłem nową harmonijkę. Zalałem świeży olej. Sorry za stukanie, pan mi płytki skuwa. Kończy skuwać w łazience. No więc tak teoretycznie już silnik jest cały po przeglądzie, zostało do umycia, ale że wyszło to strzelanie, myślałem, że to jednak... Dobra, no nieważne co myślałem, to już mówiłem. Ściągamy gumę, rozpinamy jedną śrubkę, znaczy rozkręcamy jedną śrubkę, drugą śrubkę, spodzinka ląduje w dół. Ściągam śrubę i zaraz dobieramy się, spróbujemy wyjąć piastę, zaglądnąć do środka.
Już to kiedyś pokazywałem, ale pokażę, dawno nie było coś o takim małym silniku. Żeby ten, wrzucamy bieg wsteczny, żeby mieć dostęp. Ściągamy gumę, nieraz ta guma lubi się porwać, na szczęście mam zapas, ja mam zapasowe. Rozpinamy kluczem dziesiątką, znaczy tylko luzujemy kosteczkę. Teraz jedna dycha. Wszystko przesmarowane, więc rozkręca się bardzo łatwo, gdyż to było przed chwilą rozbierane. I teraz tutaj druga dziesiątka, krótsza. Śrubki praktycznie palcami idą. Zobaczymy, czy to coś w spodzinie, bo może też być, że to jest kwestia uszkodzonej śruby, ale wątpię, żeby to takimi strzałami przeskakiwało na śrubie. Chociaż, kto to wie, tylko że nie mam takiej śruby, mam śruby na wieloklin, a nie mam śruby na pojedynczy klin. Ach. I żeby to się tak ładnie zakładało samo lekko, jak się ściąga. Tu widzimy nowa, teraz jest wsteczny wrzucony, więc jest wciśnięta nowa harmonijka wsadzona, wszystko tu smarem posmarowane. Zobaczymy, jaki olej. Silnik chodził około 20 minut, czy teraz olej będzie ładny. Olej zleciał czyściutki, więc tak jak mówiłem, raczej to była wina harmonijki. Teraz spróbujemy wyjąć piastę. No jak widać, wszystko tu jest zarośnięte, zjedzone. Może być wesoło. No to był silnik montowany na jachcie, więc wiadomo, jak te silniki z jachtów. Śrubki idą.
I to Parkside'em. Możliwe, że się Parkside nie rozpadł do samego odkręcania śrubek. O, tu widzę, że sama wyskoczyła już prawie. Patrzcie. <laughs> Bałem się, że się nie wykręci. Ło! A ona wystrzeliła. Coś na pewno spadło. Chyba jakaś podkładka.
Dobra, ogarnęło mnie trochę zdziwienie. Podejrzewałem, że tutaj będzie walnięty piesek. Aczkolwiek tu nie jest taki piesek jak w tych starych modelach, w mniejszych. Tu jest już normalna przesuwka. No, pewnie dalej zwana pieskiem, nieważne. Zwał jak zwał. Ale tak, tryby piękne, przekładnia piękna. Wszystko piękne. Nic tu nie znalazłem, co by tu mogło strzelić. No już trochę zgłupiałem. Tu sobie wypolerowałem już wałek. No i tak oglądam tą przesuwkę i teraz widać, że te tryby są takie jakby lekko skośne. Te tryby są takie jakby lekko rozszerzające się. Widzicie różnicę trybów? Tryb lekko skośny, tryb taki rozszerzający się w drugą stronę. Też skośny, ale w drugą stronę. I być może przy bardzo dużym oporze ucieka mi tutaj po prostu ta przesuwka zostaje wypchnięta zamiast dociśnięta, tak jak w tym przypadku, pod dużym oporem. Przednia przesuwka zawsze jest tak zrobiona, że im większy opór, tym bardziej ona się zapina. Widzicie?
I tak myślę sobie, mówię, może przesuwka coś, może ją obrócę? Założę drugą stroną, a mówię, a może się ktoś pomylił. Teraz tak zerkam na tą przesuwkę. Tutaj mamy, wiadomo, strona do śruby, czyli tutaj jest bieg wsteczny, tu jest bieg do przodu. Patrzymy, patrzymy na przesuwkę i tu odnajdujemy, co odnajdujemy? Literkę F. Co oznacza literka F? Forward. Nie wiem, jak to się czyta, czyli forward się pisze, forward do przodu, czyli ta przesuwka tą stroną powinna iść do biegu do przodu, a idzie do biegu wstecznego. Tu jest bieg wsteczny i przesuweczka zapina nam bieg wsteczny, zamiast zapinać bieg do przodu. Tak powinna być przesuwka względem trybów. I na wstecznym nikt nigdy nie pływa na 100% maksa, może się wypinać. To jest nawet chyba jako zabezpieczenie niejako. Widzicie? Ścięta, ścięta, ale w drugą stronę. Ktoś tu źle założył przesuwkę. No, takich rzeczy się nie spodziewałem. Obrócimy przesuwkę i zobaczymy, co będzie.
Gdzieś mi wcięło mój podstawowy przyrząd do rozbierania przesuwek i musimy zrobić czymś innym. Podważamy lekko drucik. Ha! Tak tamten kolec to był kolec. Jest troszkę za duży. Albo paluchy za wielkie. Albo przesuwka za mała. Dawno takich malutkich spodzinek nie rozbierałem, już bardzo dawno. Czas się podszkolić troszkę. Nie jakieś same klamoty przysyłacie. Tylko malutką byście przysłali czasem. Kasuję was jak za dużo, a się nie narobię. Trzeba uważać, bo sprężyna dość mocno pcha. O, ding. Wyskoczyła sprężyna, przynajmniej wszystko umyjemy. I teraz patrzymy na przesuwkę. Czekajcie, wytrę ją. Ładnie było widać. To jest F w takiej, zobaczcie, F w jakimś jakby nawiasiku czy czymś nabity. No ale F wybitnie to jest. Nie ma tu R, tylko jest F. Obracamy przesuwkę tak jak powinna być. Do F. Dajemy sprężynę. Teraz pytanie, jak tą sprężynę dociskamy, żeby wsadzić bolec. Przydałaby się trzecia ręka. Kurde, jak chcę zrobić, to zaraz mnie ta sprężyna wystrzeli, to ja będę szukał wiatru w polu. Dobra, muszę sobie to jakoś złapać lepiej, czyli tak, łapiemy jakimś haczykiem za sprężynę, ściągamy sprężynę w dół. O, teraz zakładamy przesuwkę i zakładamy bolec. No niestety jestem sam i nie jest łatwo. Dobra, jesteśmy sami, to robimy to tak. Wcisnąłem sprężynę, wsadziłem sobie jakiś pręcik. Teraz wciskam. Wciskamy, cyk. Wyjmuję pręt i przesuwka założona. F mamy do przodu, biegiem do przodu. I w stronę płynięcia do przodu też. <laughs> I teraz zobaczymy, jak to będzie nam współpracować. Składam, znaczy tak, no, zakładam jeszcze zabezpieczenie, sprężynkę z powrotem, składam, wycieram, zalewam świeżym olejem i do wody.
Okay. Wszystko mamy przesmarowane. Znaczy tutaj uszczelki. Tutaj mamy nasmarowane, jak one się nazywa?
Wrzucamy bieg wsteczny, żeby było lekko. O, pyk. Kurde, jak to wszystko paluszkami wchodzi. Ale to też może oznaczać, że ktoś tu był niedawno i coś, kurde, kombinował. Co kombinował, nie wiem. Może zmieniał uszczelniacze, bo była woda w spodzinie, a zamiast uszczelniaczy to winna tu była harmonijka. Bardzo często tak jest, że wymieniacie uszczelniacze, a bardzo często woda dostaje się cięgnem biegów. Woda dostaje się cięgnem biegów. Dobra. Cyk, cyk, cyk. No i co dalej? Dobra. Zakładam śrubę, zakładam pompę wody i rolujemy do zbiornika wody. Ostatnio jeden widz, teraz mi się przypomniało, spytał mnie, z jakim momentem dokręcamy pompę wody. Pompę wody dokręcamy z momentem odpowiednim. <laughs> Co to jest odpowiedni moment? Trzeba wyczuć. Widzicie, ja... O, nie widzicie. Ja trzymam gdzieś tak sobie rękę. Pyk. Pyk. Pamiętajcie, pompy przeważnie są obecnie plastikowe. Lepiej przykręcić ją lekko za lekko, niż przeciągnąć, wygiąć pompę, wygiąć coś. Tu naprawdę nie potrzeba dużej siły. Nie wiem, tak na oko 4-5 newtonów. Nie wiem, na pewno gdzieś to jest w różnych książkach podane. Ja tego nie wiem, ja przykręcam z ręki. Nigdy z tym nie było problemów. Złapmy luz. Jest luz, pompa się kręci. Wbijemy sobie wsteczny, bo na wstecznym będziemy wkładać. To jest niestety w tych silnikach przekleństwo wkładanie tej spodzinki. Zaraz będziemy, jeżeli nie macie ciśnieniomierza, jak łatwo sprawdzić, znaczy łatwo, no nie zawsze, ale najbardziej podejrzana jak jest harmonijka, czy kiedy, gdy zmieniacie biegi, a ona się nie a ona się przesuwa po pręcie, a nie tak jak tutaj. Widzicie, jak jest nowa harmonijka, to ona się harmonikuje. A jak harmonika już jest zużyta, to ona wtedy zaczyna się przesuwać po pręcie. Też jeszcze trzyma, ale to już jest pierwszy ślad, że jak ona się przesuwa, to już jest słabo z nią. Już jest tu sztywna, już nie trzyma tak, jak powinna trzymać. Dobra, teraz tak. Zaraz pokażę Wam, jak ja to wkładam, bo to jest dramat. Dobra, to jest długa stopa, ale i tak niby tu powinna być blaszka prowadząca, ona jest, ale ona jest rozwalona, ta blaszka prowadząca, pęknięta jest, zżarta. Więc teraz tak, wkładamy, aha, smarujemy Wieloklin musi być posmarowany. Chociaż on już był smarowany 3 dni temu, czy 5. Szykujemy sobie haczyki. Ja sobie tak robię. I teraz, mimo że ta blaszka prowadząca tu jest, to ona jest pęknięta. Pierwsze co, wkładamy kostkę. Musimy tym prętem trafić w kostkę. Kolejne. Oj, mam za wysoki stołek. Ajej. W kostkę trafiamy. Kolejne, musimy trafić w to prowadzenie w silniku, co jest dość trudne. O, chyba weszło. I teraz musimy trafić w rurkę od chłodzenia. Jeszcze coś nam teraz nie pasuje. Teraz nie pasuje nam cięgno biegów. Nie wchodzi. Tyle, że tak, po pierwsze jest tu zgubiona gumka. Jest tu zgubiona gumka. Silnik przez to będzie pierdział. Później kupię to właścicielowi, albo właściciel sam sobie kupi, założy. Tutaj jest taka gumeczka i przez nią będzie mocno pierdział silnik. I ona zawsze utrudnia mocno wcelowanie tym cięgnem biegów. Zawsze można ją wyjąć, wcelować cięgnem biegów i później ją wcisnąć od góry. To się da zrobić, bo to jest zawsze mocno upierdliwy temat. Najtrudniej właśnie często jest, jeżeli już trafimy w prowadzenie to tutaj silnika, to później właśnie, żeby trafić w cięgno biegów. Może tu silnik jeszcze jest na beton zakręcony, bo to jest z jachtu. Wszystko tu jest zabetonowane. I tu trzeba trafić. Dobra, bolec wyszedł, ten od cięgna biegów i teraz jakbyśmy mieli gumkę, to tą gumkę delikatnie tu śrubokrętem, znaczy delikatnie, dość mocno, <laughs> trzeba ją wcisnąć. Ona ma taki próg, trzeba przełożyć, ale wszystko się da. Kolejna najważniejsza rzecz, to już nieraz powtarzałem, zaraz przyłapię sobie śrubką, żeby mi nie spadło, bo jak już mi się udało to złapać, to już wszystko to jest nasmarowane, już było rozkręcane, więc to palcami idzie. Tutaj przez dziurkę sprawdzamy. O, nie nagram tego. Przez ten otwór, tam świecimy do środka i sprawdzamy. O, tu widać, widać, widać. Tu mamy rurkę. Nie, to jest wałek. Czekajcie. Tutaj. O. Tam, tam, tam. Tylko teraz ja tam nie złapię ostrości. Spróbuję.
Tam sprawdzamy, czy rurka chłodzenia weszła w pompę wody. To jest najważniejsze, jak zawsze w tym silniku. Dobra, przykręcam to, zakładam gumkę i do baniaka.
Oczywiście jeszcze najważniejsze, jak mamy skręconą spodzinkę, to regulujemy biegi. Teraz tak, na rączce jest wsteczny, na spodzinie jest wsteczny. Dokręcamy kostkę. Oczywiście tak jak widać, ręką trzymam tak i teraz tak. Mamy wsteczny, luz, na luzie, nic nie może terkotać. Bieg do przodu, działa, luz, działa. Zakładamy gumkę i to jest cała regulacja. Pamiętajcie, jak macie problem z założeniem tej spodziny, bo one są naprawdę upierdliwe, to trzeba sobie poświecić do góry, zobaczyć, gdzie ma wałek napędowy, w co wejść, w co ma wejść cięgno biegów, w co ma wejść rurka wody. Jeżeli wiecie, co ma w co wejść, wtedy jest wsadzenie. W krótkich stopach jest ciężej, bo nie ma prowadnic. W długiej macie prowadnicę, jest troszkę lżej. Aczkolwiek tu prowadnica jest rozwalona, więc... Dobra, teraz tak, brakuje tu blokady odpalania na biegu, ale w półtoratonowym jachcie, jak to będzie chodzić, to myślę, że nikogo nie wyrwie z pokładu, nawet jak ktoś odpali na biegu, więc to chyba raczej nie będzie problemem. Dobra, teraz tak, być może ktoś to zdemontował po to, żeby to odpalać od razu na biegu w jachcie. Nie wiem, nie wnikam. Teraz tak, pamiętajcie, że będzie głośno chodził przez to, że brakuje tej gumki, która wytłumia, zamiast przepychać spaliny pod wodę, to on teraz połowa tych spalin idzie tędy, że tak powiem, tym otworem. No gumka będzie zamówiona później, ale najważniejsze, sprawdzimy, czy to, na co on przyjechał, czyli na wystrzeliwanie tego biegu, strzelanie tego, czy to już przeszło mu.
Szatańskie 5 koni. <laughs> Dobra, silniczek zgasł. Zostało go tylko umyć, poczekać na tą gumeczkę lub to właściciel sam sobie założy. I gotowe. Dajcie znać, co myślicie. Kto mógł źle założyć tą przesuwkę. Czy to było tak od początku, fabrycznie. Czy ktoś tu łapki w swoje wkładał, czy w fabryce taka pomyłka mogłaby powstać. No i to tyle. Jak pytacie o terminy, silnik ten przyjechał do mnie przed Wielkanocą 2024. No i w lutym doczekał się naprawy i w lutym wyjedzie. <laughs> Takie są terminy obecnie, jakby ktoś pytał. Dobra. Kończymy na dziś. Taka ciekawostka. Tu stoi na świecy Alicja Sum. Mocy dużo, szatańskiej. Cameo z 55 koni. Nawet zobaczcie, co przyczepka robi pod tym silnikiem. <laughs> Trzymajcie się i do następnego.